Kosiarka, którą przedstawię, to OleoMac G V pięćdziesiąt trzy P K AllRoad cztery. Jest to jeden z podstawowych modeli Oleomaka, który nie posiada napędu, ale za to łożyskowane koła i kilka przydatnych funkcji, o których zaraz powiem. Na początku prezentacji pokażę krok po kroku, jak ją poskładać po wyjęciu z kartonu. Uchwyt można zamocować na dwóch wysokościach. Śrubę mocowania manetki gazu montujemy nakrętką do wewnątrz uchwytu. Opaski na mocowanie linki gazu i hamulca mocujemy po przeciwnych stronach. Składanie kosza to najtrudniejsza część operacji, a trzeba to zrobić dobrze, żeby kosz się później nie rozpadał. Na początek trzeba dopasować do siebie dwie połówki. Potem trzeba dobrze powciskać wszystkie zatrzaski. Tutaj mamy taki element wzmacniający. Należy zwrócić uwagę, żeby obydwa plastiki ładnie się zeszły. Jeśli kosz skręcamy wkrętarką, to ustawiamy małą siłę docisku, żeby nie pozrywać wkrętów.
Poskładany kosz należy umocować hakami na sprężynach klapy. Do tego typu silnika stosujemy olej mineralny S A E trzydzieści bądź półsyntetyczny dziesięć W trzydzieści. Do zmierzenia poziomu oleju służy bagnet, na którym mamy zaznaczony minimalny i maksymalny poziom. Następna rzecz, o której należy pamiętać, to filtr powietrza. Aby się do niego dostać, zwalniamy dwa zatrzaski w górnej części pokrywy filtra. Dobrym zwyczajem jest taki filterek od czasu do czasu przetrzepać albo wydmuchać go kompresorem. Zastosowany tutaj filtr to najbardziej powszechny występujący filtr w kosiarkach, między innymi w silnikach Briggsa serii Quantum albo w silnikach Hondy serii G C V. Przy standardowym użytkowaniu taki filterek wymieniamy raz w roku wraz ze świecą i olejem. Takiej wymiany dokonuje się też na rocznych przeglądach gwarancyjnych. Zalanej olejem kosiarki w żadnym wypadku nie wolno przechylać na stronę filtra powietrza, gdyż grozi to dość kosztowną naprawą. Bezpiecznie i prawidłowo zaglądamy pod kosiarkę, podnosząc przednie koła do góry. W tej pozycji kosiarka może stać godzinami i nic złego z nią się nie stanie. Bezwzględnie należy ściągnąć fajkę ze świecy, robiąc cokolwiek pod kosiarką. Rozruch jest tak łatwy, że bez zdjęcia fajki można stracić dłoń albo doznać poważnego okaleczenia. Aluminiowa piasta mocująca nóż posiada dwa zrywalne kołki, które mają zadanie ściąć się przy uderzeniu w jakąkolwiek przeszkodę terenową. Nie jest to rozwiązanie idealne na trudny teren, gdyż przy uderzeniu istnieje ryzyko uszkodzenia wału korbowego. Śruba noża przy uszkodzonych kołkach piasty będzie się cały czas po troszeczkę dokręcać, co po pewnym czasie doprowadzi do nadwyrężenia materiału. Pokażę teraz niektóre funkcje koszenia, a jest ich cztery. Mielenie, wyrzut boczny, zbieranie do kosza i wyrzut z tyłu. System mielący instalujemy z tyłu kosiarki. Zdejmujemy kosz i wkładkę mielącą montujemy pod klapą.
Kładka mieląca ma nieregularny kształt. Najbardziej wystający róg montujemy w prawej dolnej części otworu wylotu trawy. Zamyka to ściętą trawę w swoistym bębnie, który działa na zasadzie młynka do kawy. Łopaty noża pompują powietrze do góry, ale trawa nie ma ujścia, bo mamy zamknięty wylot trawy. Wygięty profil noża przecina wirującą trawę w kilku miejscach, co daje efekt mielenia. Druga metoda koszenia to wyrzut boczny. Montaż odbywa się podobnie do systemu mielącego, ale dokładamy dodatkowo deflektor boczny. Przy okazji zobaczcie, jak łatwo i szybko zmienimy wysokość koszenia. Można to właściwie zrobić jednym palcem. System działa tak łatwo, bo zastosowano tu system sprężyn, który odciąża nam kosiarkę. Deflektor boczny mocujemy pod boczną klapą. Odbezpieczamy czerwoną blokadę, unosimy klapę i haki deflektora wkładamy pod oś mocowania klapy. Tak przygotowana kosiarka będzie wyrzucać skoszoną trawę na bok. Szczególnie jest to przydatne przy przerośniętej trawie. Zastosowany tu silnik ma prawie sto sześćdziesiąt centymetrów sześciennych pojemności. Poradzi sobie bez problemu nawet z gęstym i przerośniętym trawnikiem. Wystarczy właściwie wcisnąć czerwoną dźwignię hamulca i pociągnąć za sznurek. Silnik ma automatyczny dekompresor, więc za sznur pociąga się niezwykle łatwo i właściwie za pierwszym pociągnięciem maszyna startuje. Często spotykam się z niedowierzaniem, że ten silnik tak łatwo odpala. Po pierwszej próbie niedowierzanie mija. Ta maszyna nadaje się na średnie i duże, ale stosunkowo równe trawniki, chociaż trzeba będzie ją pchać, bo nie ma napędu. Jeśli Ci to nie straszne, to jest to model jak najbardziej warty zakupu. Moim zdaniem warto jednak dopłacić do napędu i cieszyć się koszeniem bez wysiłku, bo napędy w kosiarkach OleoMac są prawie najlepsze na rynku. Ale o tym następnym razem. Do zobaczenia. Oczywiście, jeżeli film był pomocny, zasubskrybuj i łapka w górę.